Presja jest ogromna. Najmniejszy błąd może drogo kosztować każdą z drużyn.
A nam pozostaje czekać i patrzeć, kto wyjdzie zwycięsko z tej próby sił.
No i zaczął nam się ten mecz. Blisko pole karne. Może dogrywać. Dośrodkowanie zablokowane przez obrońcę. Dobre przejęcie, brawo. Silva. Kapitalna wrzutka! Aj, szkoda, nie zdołał sięgnąć tej piłki.
Pięknie wyskoczył, ale tylko ją musnął.
Laurent Kościelny. Nani. Przechwyt, ale nie opanował. Nani. Już blisko pola karnego. No brawo, znakomicie uniknął teraz wślizgu rywala. Piłka odbija się od zawodnika i opuszcza pole gry. Sędzia pokazuje, będzie rzut rożny dla Feyenoordu Rotterdam. Gonzalo Higuain. Ależ walka o piłkę. Czy to wykorzysta? Uderzenie w stronę bramki. Piękny gol. No proszę, bramka. Feyenoord Rotterdam prowadzi. No bez komentarza. Rozpoczną grę od rzutu z autu.
Daniele De Rossi teraz. Przechwyt, ale nie opanował. Poza boczną linią piłka, będziemy mieli wrzut z autu. Marchisio. Strzela! Pospieszył się z tym wyjściem, spalony. De Rossi. Gonzalo Higuain. Cudownie dograł! Powstrzymali rywali i daleko wybijają. No i popatrzmy, jak wznowią grę wrzutem z autu. Marchisio. Gonzalo Higuain. Celnie do partnera. Szansa! Gol i wyrównują. W powtórce będzie widać, jak czysto uderzył tę piłkę.
Niesamowicie wymyślił tę akcję, a potem to wykonał. Ależ zagrał. Spojrzał, przymierzył i posłał dokładnie piłkę tam, gdzie chciał. Bramkarz był bez szans.
No, z tego miejsca można strzelać. Hulk. Gonzalo Higuain. Ach, doskonale to przeczytał. Piłka zmienia właściciela. David Luiz. Nani. Gonzalo Higuain. Jest szansa! No, wsparli teraz bramkarza. Świetnie odebrana przeciwnikowi piłka. Gonzalo Higuain. No, prawie padał na murawę, ale jednak jakimś cudem zdołał utrzymać się na nogach.
Chyba będzie dośrodkowywał. Remis po pierwszej połowie meczu jest 1-1. Pierwsze 45 minut poza nami i mamy remis w tym spotkaniu. Zaczęli. Druga połowa rozpoczęta. Uderzenie. No, gdyby nie spudłował, a tak remis. Silva. Czy zdecydował się na strzał? Piłka w bramce. Jednobramkowa przewaga. Dobra orientacja i umiejętności często owocują zdobywaniem bramek.
Wybronił pierwsze uderzenie, ale już nie zdążył do dobitki. Strzelec znalazł się tam, gdzie trzeba i bezlitośnie wykorzystał okazję.
Przeciwnicy Feyenoordu Rotterdam prowadzą w tym spotkaniu. Silva. Higuain. Próbował nawet udanie, ale nie opanował. Już blisko pola karnego. Silva. Gonzalo Higuain. Daniele De Rossi lubi grać na granicy spalonego, ale powinien bardziej uważać. Silva. Gonzalo Higuain. Czy to wykorzysta? Uderzenie w stronę bramki. Gra zostanie wznowiona z rzutu rożnego. Świetnie wyczuł teraz, wyszedł, wyłapał piłkę po dośrodkowaniu z rzutu rożnego.
Szaleńczo atakuje obrońca.
Mag ik uw aandacht voor het volgende? Het is verboden om voorwerpen op het veld te gooien.
Vertonghen.
Iedereen die deze regel overtreedt, wordt uit het stadion geworpen.
Silva. Hulk. Wymieniają piłkę między sobą. Spójrzmy na statystyki i zobaczmy posiadanie piłki.
Żaden z zespołów nie przeważał wyraźnie.
Za chwilę od rzutu rożnego grę rozpocznie Feyenoord Rotterdam. Ależ jest skupiony, gra jak w transie. Znakomicie wyłapuje piłkę z rzutu rożnego. Wilkshire. Ma miejsce i czas na dośrodkowanie. To nie było dobre zagranie. Stracili piłkę. Silva. Sprytnie teraz. No, może teraz. No, może centrować w pole karne. Kapitalnie bramkarz, ale to nie koniec akcji. No, będziemy mieli emocje do ostatniej chwili. Wciąż nie ma rozstrzygnięcia w tym meczu. Gwizdek sędziego, faul i będzie rzut wolny.
Zupełnie nieudany wślizg, niebezpieczne to było.
Mało nóg nie połamał przeciwnikowi, spóźniony wślizg i słuszna decyzja sędziego.
Śliczna bramka, idealne uderzenie z rzutu wolnego. Świetnie sobie tutaj poradzili, oczywiście musiało się to tak skończyć.
Bardzo dobrze wykonany rzut wolny. Przymierzył i trafił. Nic tylko pogratulować umiejętności.
Fantastyczne trafienie, dobre kopnięcie prosto na bramkę. Wyszedł z bramki, świetna decyzja.
To jest zawsze ryzyko, ale tym razem się opłaciło.
Wilkshire. Pytanie, czy utrzyma się przy piłce? Przed sekundą arbiter zakończył to spotkanie. Ależ mecz.